Nastolatek trafia do obozu poprawczo-pracy, gdzie za ładną fasadą kryje się świat przemocy i okrucieństwa. Fabuła oparta na prawdziwych wydarzeniach przenosi nas do czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Lato, słońce, motorower, wiatr we włosach. Tak wygląda wolność dla nastolatka Wolfganga. Jednak za tymi jasnymi obrazami kryje się mroczna rzeczywistość. Ma napięte relacje z ojczymem, a jego matka, ciężarna i wyczerpana, próbuje załagodzić sytuację, ale bezskutecznie. Jeden konflikt z ojczymem i życie młodego człowieka zmienia się diametralnie. Wsadzają go do furgonetki jadącej do szkoły reedukacyjnej we Frystadzie. Ojczym nie ukrywa swojej satysfakcji, a matka pociesza go obietnicami. Na Boże Narodzenie wrócisz. Ale w nowej szkole wszystko jest inne. Za zadbanymi klombami i uśmiechami dyrektora Brockmana kryją się kraty w oknach i surowe zasady. Wolfgang od razu to wyczuwa. Mundurki, wspólna łazienka, gdzie nadzorcami są nastolatkowie tacy sami jak on, tylko starsi i okrutni. Jego pierwsza kolacja staje się lekcją. Zabierają mu chleb, porcje są rozdzielane niesprawiedliwie, a nauczyciele najwyraźniej jedzą lepiej. Każda próba protestu kończy się pobiciem. Tutaj obowiązują własne zasady. Liderem wśród nastolatków jest Bernd. On decyduje, kto zasługuje na szacunek, a kto zostanie pobity i upokorzony. Kary są pomysłowe i upokarzające. Sprawcę oblewają gutaliną, a każdego, kto ośmiela się interweniować, bije cały tłum. Wolfgang próbuje chronić innych, ale za to otrzymuje podwójną dawkę przemocy. Każdy dzień w internacie składa się z marszów, modlitw i ciężkiej pracy. Uczniowie są przewożeni na torfowiska, gdzie w wyczerpującym tempie rąbią brykiety. Nowicjusz nie ma nawet butów, brodzi w błocie w kapciach, a każde słowo protestu staje się pretekstem do kolei.
Większość mieszkańców słyszała te same obietnice co on. Zabierzemy was do domu na Boże Narodzenie. Ale lata mijają, a drzwi nadal pozostają zamknięte. Buntownicy załamują się psychicznie. Rano w kościele Wolfgang przypadkowo zauważa Angelikę, córkę dyrektora. Mieszka ona w sąsiedztwie, ale ma surowy zakaz nawet patrzenia na dzieci z sierocińca. Tak świat nastolatka, pełen nadziei i wspomnień o lecie nad morzem z mamą, zamienia się w zamknięte piekło, gdzie przetrwanie oznacza podporządkowanie się zasadom i przemocy. Po wyczerpujących dniach spędzonych na torfowiskach, kiedy nastolatki ledwo stoją na nogach z wyczerpania, brat Krab niespodziewanie pokazuje swoją ludzką stronę. Pozwala im przerwać pracę i wykąpać się w wodzie z torfowiska, co według lokalnych standardów wydaje się hojnością. Dzieci otrzymują również rzadki przywilej napisania listu do domu. Mogą to jednak zrobić tylko pod dyktando. Uczniowie muszą powtarzać cudze słowa, aby ich własne myśli, broń Boże, nie rzuciły cienia na szanowaną instytucję. Wolfgang, uparcie opierając się systemowi, chowa kawałek ołówka, małą broń dla swojej własnej prawdy.
W ogrodzie dyrektora zauważa Angelikę. Dziewczynie spadła łańcuch z roweru. Chłopiec pomaga jej i jednocześnie prosi o potajemne wysłanie jego listu. Usługa dziewczyny ma wysoką cenę. Angelika żąda przysługi. Zastaje ich Brockman. Córka natychmiast odgrywa rolę niewinnej ofiary i rzuca się na Wolfganga z pięściami. Wściekły dyrektor pozbawia wszystkich uczniów kolacji. Tak system karze za zwracanie uwagi na świętą własność. Wolfgang, zainspirowany swoją potajemną relacją z Angeliką, chwali się, że zdobędzie jedzenie z chronionego ogrodu. Przedostaje się tam i napełnia kieszenie pomidorami. Ale po raz drugi
Wciąż ściska w palcach jednego pomidora, symbol oporu i spełnionej obietnicy. I właśnie to budzi szacunek innych dzieci. Ale prawdziwa iskra zapala się w weekend. Uczniowie słuchają radia, gdy pojawia się Brockman. Znajduje list Wolfganga w pokoju swojej córki i zmusza go do przeczytania go na głos. W ramach kary dyrektor zabiera Antonowi radio. Obrażony chłopiec zaczyna śpiewać sam. Wolfgang wspiera go i wkrótce cały pokój wypełnia chór. Nastolatki wybijają rytm nogami, zamieniając ten niewielki akt nieposłuszeństwa w prawdziwy hymn wolności. Reakcja systemu obozowego nie kazała długo na siebie czekać. Chłopców zamknięto w wilgotnej piwnicy. Tam Bernd z zimną ironią mówi: zazwyczaj ci, którzy tu trafiają, są już dawno zapomniani przez swoich rodziców. Jego słowa brzmią jak wyrok. Podczas nabożeństwa bożonarodzeniowego dzieje się coś nieoczekiwanego. Angelika przekazuje Wolfgangowi klucz, chowając go w worku na datki. A podczas uroczystej kolacji bohater otrzymuje tort, który przypadkowo spadł ze stołu dyrektora. Wszystko jest jasne. Ich listy są otwierane, a życie kontrolowane w najdrobniejszych szczegółach. W tym czasie internat dotyka kolejny cios. Jeden z chłopców wręcza swojemu bratu Krabowi własnoręcznie wykonany prezent. Nagle nauczyciel ogłasza, że odchodzi. Szok przeradza się w histerię. Dziecko krzyczy, że krab nie może go opuścić, że nikomu nic nie powiedział. Dorośli natychmiast rozumieją aluzję. Za piękną fasadą obozu kryją się brudne sekrety. Kraba odsyłają, żegnając się z nim chłostą. Aby zagłuszyć niezręczność, ksiądz proponuje dzieciom zaśpiewać. I znów piosenka staje się sposobem na ukrycie bólu i wyrażenie protestu.
Próba ucieczki staje się dla Wolfganga
W stanie nieświadomości śni o letnim plaży, gdzie obok niego znajduje się jego matka, słońce i fale. Ale nawet te sny są naznaczone niepokojem. Jest w nich zbyt wiele dziwnej, bolesnej erotyki, jakby jego własna pamięć drwiła z niego. W obozie narasta napięcie. Wild drwi z jednego z nastolatków, a Wolfgang podejmuje decyzję. Łopata staje się jego bronią. Uderzenie w głowę, krzyk „Uciekajcie!” Ale dzieci pozostają. Są zbyt przyzwyczajone do strachu, zbyt załamane. Tylko Anton podąża za nim. Razem pędzą przez bagna, nocują w szopie, a rano docierają do rodzinnego miasta. Jednak powrót do domu nie przynosi ulgi. Matka urodziła już kolejne dziecko. Wolfgang błaga, pokazuje siniaki i krzyczy, że prawie umarł. Ale matka zamyka drzwi samochodu i odjeżdża, zostawiając syna pod murami internatu. Najbardziej przerażająca scena rozgrywa się w lesie. Wild, który stracił oko po uderzeniu łopatą, zmusza Wolfganga do wykopania sobie grobu. Bernd, któremu nakazano zakopać kolegę żywcem, w ostatniej chwili odmawia. Wtedy Wild sam zasypuje nastolatka ziemią. Jednak dyrektor internatu interweniuje. Osobiście wykopuje torturowanego ucznia, przywracając go do życia tylko po to, aby kontynuować tortury. Następnego ranka Wolfganga budzi głos Bernda. Czyta on list, w którym napisano, że jutro przyjadą po nich rodzice. Jednak list jest adresowany do Antona. Nie mógł doczekać się wolności i w nocy powiesił się. Wild wchodzi do sypialni, obojętnie rzuca słowo słabeusz i nakazuje wszystkim umyć się. Ale tym razem dzieci nie milczą. Otaczają nadzorcę i w gniewie, który gromadził się w nich przez lata, rzucają się na niego. To małe powstanie niszczy system. Dzieci zabierają klucze i uciekają. Bernd zakłada nawet ubranie Wilda, przygotowując się.
Teraz to Wolfgang daje jednookiemu Wildowi iskrę. W internacie sam staje się starszym. Podczas śniadania pozostaje w budynku i wkrótce widzimy, jak idzie z walizką do furgonetki. Jego ojczym zmarł i nie ma już nikogo, kto mógłby płacić za jego reedukację, a to oznacza, że nadszedł czas powrotu do domu. Powrót do rodzinnego domu wygląda prawie jak święto. Nakryty stół, na którym leżą znane ciastka z drażetkami, siostra woła go po imieniu. Ale Wolfgang bierze jedno ciastko i odchodzi, nie czekając na spotkanie. Na ulicy spotyka starych przyjaciół. Zapraszają go, aby do nich dołączył. Sąsiadka żartuje, obiecuje wpaść, a jej chłopak bez pytania wyrywa ciastko z rąk Wolfganga. Reakcja jest natychmiastowa. Wyćwiczony w internacie odruch, cios w klatkę piersiową i nos. To nie jest siła, to automatyzm. Tak obóz stał się nieodłączną częścią jego ciała. Rozumiejąc, że nie ma tu już nic do roboty, ucieka.
Ostatnia scena. Pociąg. Wolfgang wystawia głowę przez okno. Wiatr rozwiewa mu włosy. Poniżej mkną talki, tam gdzie wszystko się zaczęło. Ale on jedzie dalej, ku życiu bez przywiązań, bez złudzeń i być może bez nadziei. Symbol wolności w kadrze nie jest ulgą, ale gorzkim przypomnieniem. Nie ma już domu, przyjaciół, rodziny. Ostatnia wzmianka historyczna uderza widza liczbami. Do lat siedemdziesiątych Frysztat był uważany za jedną z najsurowszych szkół poprawczych. W Niemczech Zachodnich było około trzy tysiące takich placówek. Około osiemset tysięcy nastolatków doświadczyło w nich odrzucenia i upokorzenia. Dopiero w dwa tysiące dziesiątym roku podjęto decyzję o zrekompensowaniu byłym uczniom szkód moralnych. Dzisiaj Freistadt nazywany jest nowoczesną szkołą z internatem.